Witam Państwa na dzisiejszej konferencji Ruchu Narodowego. Chcielibyśmy przybliżyć mieszkańcom Lublina problemy wynikające z tego, że przy, nie przez przypadek zebraliśmy się tutaj przy ulicy Ruskiej, bo jak dochodzą do nas informacje, to targowisko ma zostać zlikwidowane. Jesteśmy stanowczo przeciwni tej decyzji. Będziemy starali się uświadamiać miejskich radnych, którzy w przyszłości obejmą tą funkcję, o bezzasadności likwidacji tych miejsc pracy. Są to ostatnie takie miejsca, gdzie Polacy mogą swobodnie handlować. Widzimy, że no, wyglądają jak wyglądają. My jako Ruch Narodowy będziemy chcieli rewi- rewitalizacji tych targowisk, będziemy chcieli, żeby one wyglądały w miarę nowocześnie, żeby nie, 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 nie wyglądały tak jak obecnie. E, może jeszcze kolega Marian też powie parę słów.
Proszę Państwa, jestem jedynym kandydatem na prezydenta Lublina, który przez całe życie utrzymuje się z pracy własnych rąk, z prowadzenia działalności gospodarczej. Moi rodzice prowadzili prywatny sklep od lat pięćdziesiątych, ja jeszcze przez piętnaście lat w tak zwanej wolnej Polsce. I stwierdzam z całą odpowiedzialnością, obecnie trwa bitwa o handel. Zagraniczne sieci handlowe już całkowicie Polaków wyrugowały z handlu i nie dziwmy się, że Polacy nie mają też rynku zbytu, że polska gospodarka przez to kuleje. Jesteśmy jedynym komitetem wyborczym, który jasno deklaruje, że najważniejszym punktem naszego programu jest utrzymanie handlu w polskich rękach i będziemy ratować każde miejsce pracy, które Polacy sami sobie tworzą, nawet takie targowiska jak to. Uważamy, że plany obecnej ekipy rządzącej, yy, jakiegoś unowocześniania tych targowisk, yy, zwiększenia kosztów ich utrzymania odbiją się na drobnych handlowcach, na ludziach, którzy zarabiają naprawdę niewielkie grosze pracą swych rąk. Tego robić nie wolno. Te targowiska muszą zostać. Jeżeli miasto ma pieniądze na fanaberię, tak jak e, odnowa tego Placu Litewskiego, czy mówi się o zdewastowaniu całego Podzamcza, to niech miasto ustawi tutaj toalety, jakieś pomieszczenia socjalne, żeby ci zwykli ludzie mogli pracować w godnych warunkach. Jasno mówimy, że wielkie sieci handlowe wpuszczone do Lublina yy, wynagradzają to obecnej ekipie rządzącej tym, że ta ekipa może sobie na placach, na parkingach ustawiać reklamy wyborcze wbrew decyzji władz tych koncernów. To jest cicha umowa. I my jasno mówimy, nie pozwolimy na zniszczenie resztek polskiego handlu. I ci kupcy, którzy będą odchodzili z galerii handlowych polscy, yy, będą mieli zielone światło w, we wracaniu do lokali użytkowych, które stoją dzisiaj puste. Właściciele kamienic prywatni, którzy mają lokale użytkowe i nie mają chętnych do najmu, też będą mieli zielone światło ze, z naszej strony, jeżeli będą mogli obniżyć czynsze i przywrócić, zwłaszcza Śródmieście Lublina, polskim kupcom. Takie jest stanowisko Ruchu Narodowego w tej kwestii.
Co, co z halą? Jakie macie stanowisko? Bo to ma powstać hala, czyli ten handel ma być...
Uważam, że nie możemy dopuścić do sytuacji, że ci ludzie stracą pracę chociażby na krótko. Uważamy, że ta hala będzie oczywiście w rękach prywatnych, osoby zaprzyjaźnionej z obecnym układem władzy i ci kupcy nie będą płacili już wtedy placowego czy czynszu do kasy miejskiej, tylko jakiemuś cwaniakowi z układu władzy. Na to zgody nie ma. I przypuszczam, że może tak się skończyć jak na, przed cmentarzem na Majdanku, gdzie chodziło tylko o to, żeby zaprzyjaźnieni politycy Platformy Obywatelskiej zaczęli doić tych nieszczęsnych handlowców do własnej kieszeni. Podyktowano takie warunki modernizacji placu i tak wysokie czynsze, że większość po prostu nie dała rady, musieli się wycofać. My na to nie pozwolimy.
No, będziemy również dbali o to, żeby targowiska rozwijały się również na innych dzielnicach, tych takich nowych dzielnicach mieszkaniowych. Chcemy, żeby powstawały właśnie tam takie punkty w miarę nowoczesne, żeby no, ludzie mogli na, naprawdę nabywać towar świeży, sprawdzony z naszych polskich produktów.
Mówi się, jeszcze Państwo pozwolą jedno zdanie, mówi się, że chodzi o wizerunek miasta, o to, żeby to było estetyczne. Na estetykę i na wizerunek przede wszystkim trzeba zarobić. Nie możemy ludziom odbierać chleba tylko po to, żeby było ładniej. Dziękuję.
Dziękujemy.